Hej, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve Shipwrecked. Nie pamiętam za bardzo, co ostatnio robiłem. Chyba chciałem po prostu sprawdzić mapę, poeksplorować sobie po mapie. No, tak mi się wydaje, dlatego to będziemy robić. Wiem, że jeżeli nie będę miał co robić, będę mógł również na przykład wrócić sobie na moją wyspę. Na tej wyspie, a raczej na tą wyspę, z innych wysp możemy pozgarniać. Po co ja zgarniam w ogóle ten seed? Z innych wysp możemy pozgarniać. Co możemy pozgarniać? Jakieś krzaki i tak dalej. Zasadzić się na tej naszej wyspie, tam je nawieść. I żebym miał po prostu na mojej wyspie głównej dużo jakichś krzaków, dużo, dużo zasobów po prostu pod ręką, żebym nie musiał latać na jakieś inne wyspy. A no i wam przypominam, że jeżeli wam się seria podoba, możecie zostawić łapkę w górę, bo to bardzo, naprawdę bardzo pomaga. Filmiki są po prostu znacznie większej ilości osób wyświetlane. Nie w sensie, że wam, subskrybentom, o, jest głębokie wody są chyba. Watery Grave. What the hell, pig. To coś mogę stąd wziąć. Aha. Limpetsy mogę wziąć. To mogę na pewno młotkiem rozwalić. Znaczy, tak mi się zdaje. Dlatego sobie zrobimy młotek. Sprawdzę sobie. Jetsam detected. Nie mogę tego rozwalić młotkiem? Siekierą? Kilofem? Maczetą? No nic! Ale gówno, myślałem, że ja coś z tym będę mógł zrobić, a tu taka dupa. Ale dobra, jesteśmy już na tych głębokich wodach, z tego co ja widzę. Czyli tutaj jest szansa, że coś nowego się trafi. To jest jakaś wyspa, z tego co ja widzę, bo już się zaczyna robić bardziej płytko. Dobra, wiecie co, czy poeksplorujemy, czy po głębokich wodach, czy po innych wyspach. Dużej różnicy to prawdopodobnie nie zrobi. Ważne, że będziemy sobie eksplorować. <clears throat> O, jest ten fajny biom z kwiatkami. Wiecie co, tak naprawdę jest ten sezon suchy. Jezu, no mógłbym zrobić sobie ten garland, tak naprawdę nie ma sensu, żeby go robić, ale go zrobię mimo wszystko i tak. Mogę sobie zgarnąć, wiecie co, właśnie tak to zrobię. 10 krzaków. Chociaż po co ja zgarniam krzaki z trawą? Przetrawy to ja mam tyle w mojej bazie. Ale zawsze można mieć więcej. Bambus. Bambus to jest taka rzecz, która mi się naprawdę bardzo przyda. Bambusa chcę mieć bardzo dużo u siebie w bazie. Bambusa po prostu tak dużo idzie podczas sezonu tego monsunów, tam kiedy pada deszcz, musimy sobie zrobić bardzo dużo tych sandbagów. Wtedy, no sami widzieliście zresztą, jak dużo bambusa ja potrzebowałem. Idealnie mamy 10 krzaków, bo 10 to jest maksymalny stack i mamy maksymalny stack trawy. Ponad więcej jak stack trawy nie chciałem używać po prostu. Łopaty nie chciałem wykopywać więcej tych traw. Jeden raz nam się zepsuje już nasza łopata, niestety.
Ale nie ma sprawy, mamy dużo krzemienia, mamy patyki, mamy inne duperele, możemy sobie łopatę nową zrobić. O, są mangrowy, nie wiem, czy tutaj będą też waboły, ale kto wie, możliwe, że będą. Tych bambusów też chcę cały stak zgarnąć. I tak naprawdę to będzie tyle. Dobra, wiecie co, to jest prawdopodobnie wszystko, co na tej wyspie chcę zwiedzić. Ja sobie oblecę dookoła. Możliwe, że coś tam, nie wiem, będzie ciekawego, możliwe, że tu jakieś waboły będą obok tych mangrowów. Jeżeli by były, to prawdopodobnie będzie tutaj dużo kup do zgarnięcia. Kupy mi się opłaca zgarniać po prostu, gdy będę się zatrzymywał na jakiejś losowej wyspie na noc, żeby przetrzymać noc, będę mógł sobie palić po prostu kupami. Chociaż też tak się zastanawiam, o, są pszczoły, też się tak zastanawiam, czy mi się w ogóle opłaca zatrzymać gdziekolwiek na noc. Noc jest bardzo krótka. Dwa takie segmenty nocy świadczą, że chyba są tylko 2 minuty nocy. Przez 2 minuty trwa noc. Przez 2 minuty to ja mogę sobie włączyć po prostu latarnię i no tyle. Bardzo mała jest ta wyspa, ale to jest mega duży biom trawiasty. Jakbym potrzebował... Ej, to jest strasznie blisko mojej wyspy. Jakbym potrzebował dużo trawy, mógłbym tak naprawdę skoczyć na moją łódkę obok wyspy i przelepłynąć sobie tutaj. Naprawdę, bardzo blisko jest. Nie, tu chyba wabołów nie ma. No, tutaj nic nie ma. Są tylko po prostu mangrowy. Nie opłaca mi się ich ścinać i tak. No, drewna nie mam dużo, ale drewna więcej tak nie potrzebuję raczej. Tak mi się wydaje. Dobra, wiecie co? Może sobie popłyniemy trochę na południe. Z tego co tu widzę, to tu jest właśnie ten taki duży obszar wody głębokiej. Na tą wodę głęboką chcę właśnie sobie wskoczyć. Na niej mi zależy. Możliwe, że tam znajdziemy taki dobry bardzo plecak. Nasz plecak ma chyba tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 8 miejsc ma nasz plecak. Jest taki plecak, który ma chyba 2 razy tyle, czyli 16 aż miejsc. I nas nie spowalnia, tak jak na przykład ten plecak ze skóry świni. Dlatego jakbym tylko go dorwał, to bym się mega cieszył. Ale tu jest tych bioluminescence tego czegoś. Mógłbym tak naprawdę wziąć z domu świetliki, bym nimi uzupełniał moją latarnię, jakby mi się zepsuła. Raczej nie zepsuła, tylko skończyła. Tu mamy biom z muszelkami. Tą łódkę swoją naprawiam tylko z tego powodu, że nie mam po prostu dużo muszelek wokół. Sporo trzeba muszelek, żeby zrobić taką łódkę, dlatego no mówię, jest problem z tym. Wolę po prostu sobie naprawiać niż robić nową. Bardzo mała wyspa, na której praktycznie nic nie ma. O, jest domek świnki. A na domku świnki mi bardzo zależy. A, wiedziałem, że ty wyjdziesz. Rawr.
Trochę słabo mam tą broń, ale no nic nie poradzę. O Jezu, no szarżuję w prawo, naprawdę. No ja nie wiem, coś są te zbugowane te świnie. Shipwrecked. W zwykłym Don't Starve'ie one chyba działają trochę lepiej. One nie mają tego ataku z szarżą w zwykłym Don't Starve'ie, tak mi się wydaje. Chodź tu. Chodź się ze mną bij. No, mały dystans, ty lamusie. Go away. No, a, wiecie co? Zabiję cię tak. O. Już mnie denerwujesz. Zrobimy sobie tutaj ognisko. Mamy jakieś ognisko nawet zrobione, nie musieliśmy nowego robić. Zgarniemy sobie ten krzemień, a ten domek świnki rozwalimy, przeniesiemy go sobie po prostu do nas. Nowa świnka wyszła! What? Czemu nowa świnka wyszła? Nie za bardzo rozumiem, czemu nowa świnka wyszła, ale nawet spoko. Wiecie co, gdzie mam tą... Tak, tutaj mam włócznię. I też w swoim ekwipunku chcę mieć tą wyrzutnię włóczni. Ją mam tutaj, okej. Gearsy sobie zjemy. A z tego mięska nie mam praktycznie żadnego użytku, jakbym miał... A nie, z jej drugie mięsko może wylecieć. Jeżeli wyleci drugie mięsko, zrobimy sobie hambat. Świetna sprawa. Musi tylko wylecieć drugie mięsko. I sobie zjemy, zrobimy sobie miejsce po prostu w ekwipunku. Ja mam... O Jezus. Ja mam tak dużo tych gearsów, że mi nie zależy za bardzo na tym zwykłym żarciu. Zakładamy sobie włócznie, zakładamy sobie loksut i idziemy walczyć ze świnką. Jak się nazywasz? Dildus? Didius, okej. Dildos myślałem, że jakiś. O Jezu, jak ty żeś mnie tu uderzył. Sądzę, że jeszcze raz sobie załadujemy tą włócznię tu. Ta, i on umrze. Jest, super, jest mięso. Zrobimy sobie hambat, ale się cieszę. Ekstra sprawa. Taką dobrą broń teraz mamy. Na tych palm leafach mi w ogóle nie zależy. No i świetna sprawa, mamy pigskin. Co prawda mówię, na hanbata teraz musieliśmy zmarnować jeden, ale jak mieliśmy dwa. Także z tym jednym pigskinem, jak sobie wrócimy do bazy, będziemy już mieli je 4 i będziemy mogli dzięki temu zrobić kolejny domek świni na naszej wyspie, co ja się z tego mega bardzo cieszę. Mając jedną świnię, nigdy nie mogłem zrobić więcej jak jeden hambat. Po prostu robiłem hambat, przychodziła... Siema świnio. Chodź tu, chodź tu. Rawr. Kurde, ty mi zaraz rozwalisz mój loksut.
No chodź tu, debilu, jak ja nie lubię ze świniami walczyć. Dobra. Mamy pigskin, z czego też się cieszę. Bardziej wolę pigskin dostać jak mięso z tych świń. Ten domek sobie rozwalimy. Ciekawe, czy z niego też wyjdzie świnka, jak go rozwalimy. Przecież dopiero co ją zabiłem. Wychodzi świnka. Śmieszna sprawa. Kolejne dwa pigskiny. No mega super sprawa. Zaraz mi rozwali logsut. Jeszcze raz tylko mogę otrzymać obrażenia. I logsut mi pada, ale jakoś się szczególnie tym nie martwię. Mam mega dużo zdrowia, mam mega dużo gearsów. Gearsy mi odnawiają zdrowie, także no mówię. Ja o swoje zdrowie się nie martwię. O Jezus Maria, no chodź tu. Jak ja nie lubię walczyć z tymi świniami, naprawdę. Mamy mięso, no mięso nam się nie przyda raczej. Zupełnie, ale niech se będzie. 8 drewna, 2 liny, no trudno się mówi. Jestem w stanie to wydać. O super, no mówię, to drzewo sobie zetnę, będę miał trochę drewna, to się akurat zmniejszyło i będę miał z tego bardzo mało drewna teraz, ale głupota. <laughs> Jeden drewna, świetna sprawa. Z jeden drewna to ja sobie nawet nie zrobię tego. Z jeden drewna nawet sobie nie zrobię ogniska. To jest głupota. Mógłbym sobie niby pójść teraz do wieloryba, ale do wieloryba wolę nie iść, wolę nie ryzykować. Mam po prostu moją włócznię bardzo słabą. Jakbym miał moją włócznię na 100%, mógłbym wtedy jej użyć więcej razy. Z chęcią bym sobie wtedy poszedł na jakieś polowanie na wieloryba. Nie wiem tak naprawdę, co z niego leci. Także nawet nie wiem, czy się opłaca w ogóle iść tam. A zawsze mi wieloryb może po prostu przywalić w czerep i mogę umrzeć. Mega duży, płytki teren. Okej, są waboły. Druga miejscówka z wabołami, bardzo fajna sprawa. Zgarniemy sobie te kupy. Tak jak mówiłem, do palenia w ognisku wieczorami po prostu, czy coś w tym stylu. Na wyspę też sobie wyjdziemy. Trzy kolejne krzaki z bambusami będę chciał zgarnąć. Czy te krzaki z korzeniami są mi potrzebne? Chyba nie. Wolę zgarnąć chyba 20 krzaków z bambusami. Bambusów zdecydowanie potrzebujemy więcej jak tych korzeni. Aha. <laughs> Chciałem wyjść po prostu, a ten mi walnął w papugę. O, słyszę małpy chyba. Halo, halo, panie bambusie. Tu nie ma bambusów w ogóle. Są te krzaki z korzeniami, ale no nie ma bambusów chyba żadnych na tej wyspie, co mi się bardzo nie podoba. Ej, no serio, nie ma bambusów na tej wyspie. Ale biedota. Mega słaba ta wyspa jest. Uuu. Trochę bambusów tu jest, fajna sprawa. Szkieleta sobie mogę rozwalić, z niego dostanę bone shardsy chyba.
Dlatego jak najbardziej sobie rozwalimy go. No i dobra, to jest cała ta wyspa. Idziemy szukać, nie wiem, czegokolwiek ciekawszego. No słabo. Jak na razie najbardziej się cieszę z tego, że zgarnęliśmy 3 razy pigskin i będziemy sobie mogli zrobić drugi domek świnki u nas na wyspie. Tak ze 3 domki świnek sądzę, żebym chciał, minimum. Więcej oczywiście też jest spoko, ale no nie wiem, czy mi więcej zupełnie jest potrzeba. 3 świnki sądzę, że to jest naprawdę tak już górna granica użyteczności. Co się w ogóle nagrywa? Dzięki Bogu, to się nagrywa. Mamy rafę koralową. Na tej rafie koralowej nie ma nic ciekawego, zupełnie nie. Wiem, co ja chcę znaleźć. Na głębokich wodach chcę znaleźć tą rybę piłę. Z tych ryb pił... Znaczy nie, inaczej. Możemy po prostu wziąć tą rybę piłę i z tej ryby piły zrobić chyba najlepszy miecz w grze. I tak, najlepszy miecz w grze, nie tylko w samym... Jezu, jaka ta rafa koralowa jest ogromna. Nie tylko w samym Shipwrecked, ale w całej grze, w Don't Starve zwykłym, w Don't Starve Reign of Giants nie ma lepszej broni jak ta z ryby piły w Shipwrecked. Ona bije chyba największe obrażenia w całej grze, mówię. Także ja mega bym się tym jarał, jakbyśmy taką znaleźli. 150 razy chyba z takiej można przywalić. Także no mówię, tylko pływać, szukać i znaleźć tą rybę. Ale z tego co ja widzę, to... No nie wiem, czy ją znajdziemy. Sporo tu jest jeszcze tych głębokich wód, także kto wie. A nie, jednak nie ma sporo tych głębokich wód. Czytałem o tych rybach piłach, chyba tak? Na wiki. Co? <laughs> Ale gówno, fala się pojawiła centralnie na nas. Przeczytałem tam, że jeżeli znajdziemy miejscówkę, w którym respi się ta ryba piła, to ten resp tej ryby piły zostaje tutaj do końca gry. W sensie znajdziemy raz taką rybę piłę, zabijemy ją, mija tam, nie wiem, 2 dni, coś w tym stylu, wracamy w to miejsce i tam jest kolejna ryba piła. Także mówię, ich nie trzeba szukać tak... O Jezus Maria, no ale ze mnie debil. Ich nie trzeba tak szukać non-stop. No bo trudno byłoby takie znaleźć na tych głębokich wodach mimo wszystko. Ale wystarczy znaleźć raz tą rybę piłę, potem wystarczy w tamto miejsce po prostu sobie pływać. Wiecie co? Wrócę sobie na razie do mojej bazy. Tutaj sporo sobie popływaliśmy.
Odbiję bardzo w lewo. Ponad tą taką potrójną wyspę, którą znaleźliśmy. Na dodatek, w tej miejscówce, tutaj gdzie zawsze to robiłem, pójdę rozwalić parę tych meduz. Możliwe, że po jakimś czasie znowu pojawią się Clockwork Knighty. To by była świetna sprawa. Czy tam Floating, coś tam Knight, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Mniejsza z tym, ważne, że się po prostu pojawiły, a jak się pojawią, znowu z nich dostaniemy gearsy, także mówię, genialna sprawa. To możemy zgasić, jak to się pali tak. A jestem mokry, czyli mnie gru nie zaatakuje. Tu, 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 tu. Gdzieś tu jest ogień? O, tu jest. Add fuel. Aha, nie mogę. No, co jest? O, super. Ale głupota. Nie mogłem dodać ognia, gdy było ciemno. Myślałem, że wystarczy, że najadę i będę mógł sobie dodać. No, trudno się mówi. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie drugi domek świnki. Pigskin tutaj mamy. 7 pigskina, świetna sprawa. Nie zrobiłem sobie domku świnki, bo nie mamy na niego drewna. A nie, nie trzeba drewna, wystarczą palm leafy. A palm leafów to ja mam, o Jezu, od zarąbania. Jak tych domów mogę robić na potęgę. I nasza świnka ma teraz kolegę. Jak się nazywasz? Puffin. Śmieszne imię. A wiesz co, Puffin? Przydasz mi się. Chodź tu. Jakby tu była druga świnka, też bym ją zgarnął, ale chyba nie ma, nie wiem czemu. Możliwe, że ją zabiłem niedawno. <laughs> Tu posiałem bardzo dużo drzew. Idziemy ściąć te drzewa, bo ja w ogóle nie mam drewna. Bone shardsy sobie zostawię w bazie. One mi są zupełnie niepotrzebne jak na razie, ale mam tych bone shardsów dużo. A się martwiłem, że ja tych bone shardsów w ogóle nie będę mógł znaleźć. You okay by me? Dawaj, chodź. Jak jestem taki okay, to pomożesz mi ścinać drzewa. Trzy miejsca mam, także trzy staki drewna chciałbym sobie zgarnąć. No i chodź, kill mean tree, smash mean tree sam, co takiego tam chcesz powiedzieć, nieważne z tym. Chodź, chodź, chodź. A, ty tam będziesz ścinał, okej. Może być. Mi na sanity teraz nie zależy. No nie! No niech cię ten trujący nie złapie. Co te trujące tak się zaczęły pokazywać? Chodź, chodź, chodź. Me hungry. Co to jest? Monster meat jakiś? Prawdopodobnie tak. A nie, nasionka zjadł, okej. Smash mean tree, dawaj, dawaj.
Ścinamy drzewka. Puffin. Fajny jesteś, lubię cię, Puffin. Przydasz mi się jak nikt inny normalnie. Tylu drzew to jeszcze z żadną świnią nie ściąłem normalnie. Co prawda te drzewa nie są za bardzo wyrośnięte, ale no nie chce mi się czekać. Nie wiem, czy mi się w ogóle opłaca czekać. Znaczy opłaca się, oczywiście, że opłaca. No mówię, nie chce mi się. Chcę mieć już teraz zrobione to, co chcę mieć zrobione. Zgarnę dużo tego drewna. Wrócimy się do bazy. To drewno prawdopodobnie zostawię. Minimum jeden stack w bazie. Jeden stack chcę mieć tylko ze sobą oczywiście, po co mi więcej w ogóle. O, ale się cieszy. O Jezu, Puffin, jaki ty jesteś radosny. Aż cię chyba nie zabije. Ojej, no widzicie, jak się cieszy. No chyba go nie zabije nawet. Puffin jest zbyt taki milusi. No patrzcie ten pyszczek. Ojej, no. Pierwszy raz nie zabije świnki. No patrzcie, jak on się patrzy tak. Co on robi? Co on robi? You is good. Ja wiem, ja wiem, Puffin. Ojej, tego nie chciałem wykopać. <laughs> Ale głupota. No ja muszę to nawozić, no. Gówno. I love friend, też cię lubię nawet. O, wiesz co możemy porobić? Puffin, możemy pójść na małpy. Z małp dużo gówna dostanę. One mnie mogą okładać tym gównem. A mi bardzo dużo gówna jest potrzebne teraz. Tak naprawdę w hurtowych ilościach. Ilość krzaków, jaką mam teraz do zasiania, przerasta moje zapasy gówna. Ależ to brzmi. Mam młotek, mógłbym rozwalić te małpy w końcu. Ja się zastanawiam, czy mi opłaca rozwalać te małpy. Chodź tu. Małpo głupia. Jedną zaatakuję. O, i one mnie będą walić gównami. Super sprawa. Sanity mi będzie spadał. Spadało, ale no jakoś się nie martwię o to Sanity. Co mnie nie atakujecie? I will destroy you. Ej, no czemu mnie te małpy nie atakują? Małpa! Rzucaj mnie gównem. Serio mam się o to prosić? Ale co jak walnę wam w domek? No ja nie wiem. Gdzie jest w ogóle Puffin? Co się stało z Puffinem? Jest tam to mało. O, banany. Zostaw, zostaw! Moje banany. Ja se zjem. Puffin was rozwali. Jaki to jest w ogóle ziomek, nie? Jak on szarżuje. Ej, no nie wiem, o co chodzi. Wydawało mi się, że będą mnie rzucały tymi gównami, a tu gówno.
Nie rzucają. No, z tych małp nic nie leci. Jakieś tam, nie wiem, banany. Po co mi banany są w ogóle? Kurde, ostatnio tak mi okładały te małpy, a teraz nic. Dobra, walić to. Chodź, Puffin, chodź, Puffin. Dobra, on prawdopodobnie nie pójdzie, tam będzie sobie biegał i tyle, nic się mu nie stanie raczej. Ja sobie zgarnę miodziku trochę. Zostawcie mi głupie pszczoły. Zjemy sobie jedne gearsy. Prawdopodobnie mam już na maksa to zdrowie, w sensie jestem ulepszony na maksa, sam nie wiem dokładnie. Ale tam. Wracamy do bazy, zaraz resztę tych rzeczy zostawię tam. O, zaczął mi rzucać gównem w końcu. O ty mendo, zostaw mi moje krzaki. O nie, nie, krzaków to ja ci nie dam zabierać, ty. Małpo głupia. Dobra, kupą mnie rzucaj, kupę mi są potrzebne. Idź zgarnij krzaki. To ja do ciebie podejdę. Nie wiem, odwalam, głupie są te małpy, jak nie wiem co. Możemy sobie wysuszyć seaweed i ten wysuszony seaweed tak naprawdę możemy zostawić na tych drying rackach. A ja chcę sobie zrobić kolejną wyrzutnię włóczni. To mi się bardzo przydaje. Mega fajna to jest broń ogólnie. Tylko co do tego potrzebuję? Ta, ja do tego potrzebuję jellyfisha, czyli muszę mieć siatkę po prostu ze sobą. Siatkę gdzieś tutaj miałem, tak, mam jedną siatkę. Weźmiemy sobie tą siatkę, zaraz będziemy z niej korzystać. Tak naprawdę siatkę to ja mogę ze sobą nosić też. Ojej, ojej, ojej. Tu jest małpa, ale tyle, że mam tu rzeczy na ziemi ważnych. Zapomniałem o tym. O właśnie, maczetę mi zabrał. Lamus głupi. Tak naprawdę nam się bardzo może przydać taka siatka na wodzie. Możemy zabrać te świetliki takie dziwne. Ładować sobie je do naszej lampy. Co możemy jeszcze z tym zrobić? No nie wiem, ale chyba dużo rzeczy. <laughs> No serio, nie wiem sam. Dawaj noc, skończ się. Pójdziemy zasadzić, tak jak mówiłem, bambusy. Drewna mam, o Jezu, za mało mam drewna ze sobą. Ja chcę mieć chociaż jeden stack. Pigskin też sobie schowamy. Coś jeszcze do schowania? Chyba nie. A, to coś. Zasadzimy sobie krzaki z trawą, zasadzimy sobie bambusy. Bambusy prawdopodobnie też będę musiał niestety. Ta, bambusy też muszę nawozić, co mi się nie podoba, ale no co ja zrobię?
Zawsze więcej tych bambusów na miejscu. A jest na tyle fajnie, że świnie też pomagają z kopaniem bambusów. Ścinaniem go bambusów, nie kopaniem. Nawozimy to. No i świetna sprawa. Zawsze więcej bambusów pod ręką, mówię. Na tych korzeniach jakoś mi specjalnie nie zależy, ale bambusy jak najbardziej. Trochę patyków sobie zgarniemy. Też bardzo fajnie, że tu wtedy zrobiłem tyle tych krzaków z patykami. No teraz widzicie, miałem pół staka, teraz praktycznie do dwóch staków się... Tfu, do jakich dwóch? Ja miałem pół staka, teraz praktycznie do całego staka sobie naładowałem patyków. O, jedna ważna sprawa. Co to jest? Zdechło mi czy co? Wither Cop. A, okej, trawę z tego miałem. Jedna ważna sprawa. Gdzieś tu to było chyba. O, tu to jest. O, akurat jest ptak. O to chodzi. Mamy tego. Mamy ptaka, teraz możemy mu zrobić klatkę. Tylko nie wiem, gdzie to się robi. Dodo i Nest. Gdzie to się robi tą klatkę? Chyba w żarciu. Bucket to poop? Nie. W strukturach? Chyba w strukturach tak to jednak. Dragunden, Cobblestone. Gdzie to jest? Ej, no jestem przy tym zasranym Alchemy Engine, a nie mogę tego znaleźć. Dress? No bez jaj. Tutaj na pewno nie. Magia? Nie. Refine? Nie. Survival myślałem, że to będzie może Science. Rainometer. Ej, no nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Gdzieś tu była do zrobienia klatka na ptaki. Będziemy mogli sobie te ptaki po prostu tu trzymać. Dawać im jakieś warzywa i owoce. One będą nam dawać z tego nasiona tych owoców. No ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Ale mniejsza z tym, sprawdzę to sobie na wiki i zrobimy sobie na następnym odcinku, bo jak na razie to wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek podobał, możecie zostawić łapkę w górę, to bardzo pomaga. A my się widzimy w następnym odcinku już jutro. Trzymajcie się i cześć!